Garnitur dla panów, czyli wracamy do tego, że <laughs> prawdziwe orły są szare. O, jeden użytkownik strasznie nie lubi rąbów. Proszę pana, jeżeli pan nie lubi wzorów, to nikt pana nie <laughs> zmusza oczywiście. Każdy powinien z ubraniem postępować tak, żeby sam się w tym dobrze czuł, ubrany, a nie przebrany. Eee, więc szary garnitur. Szary garnitur pasujący na wszystkie okazje, tak jak mówiłam wcześniej, tutaj taliowany. Proszę zobaczyć, że jest też chusteczka. Panowie bardzo często o tym zapominają, a chusteczka w klapie jest zdecydowanie teraz bardzo modna. Garnitur szary, odpowiedni na wszystkie okazje, granatowy jest elegancki, ale nieuroczysty. Czarny, pamiętajmy, że zarezerwowany na ważne uroczystości. Jasny jest odpowiedni na lato, powinien być zakładany do eleganckich koszul i pełnych butów, czyli jak już mamy jasny garnitur, to nie pozwalamy sobie na żadne inne odstępstwa od dress code'owej normy. I uważamy na brąz. Mówię tutaj oczywiście o brązie, jeśli chodzi o koszulę, jeśli chodzi o garnitury, a nie dodatki. Brąz świadczy o oszczędności lub nawet o ubóstwie. Pamiętajmy o tym. To jest kolejna podświadoma moc koloru. Brązowy na mm, spotkanie z klientem nie uchodzi. Zdecydowanie wybieramy inny, e, e, inny kolor. Koszula w roli głównej. Jeszcze raz o najbezpieczniejszych kolorach to biały, błękitny, niebieski w prążki, delikatny róż i delikatny róż w prążki. Zdecydowanie tego różu panowie boją się najczęściej, ale nie ma czego, drodzy panowie, jeżeli jesteście przeświadczeni o własnej męskości, to róż wam nie zaszkodzi. Kołnierzyk. Ktoś wcześniej pytał o dekolt w kształcie litery V i okrągły, natomiast kołnierzyk też ma znaczenie. Okrągła twarz lub kwadratowa wygląda świetnie w kołnierzyku typu Kent, czyli klasycznym i wydłużonym, natomiast podłużna lub trójkątna wygląda świetnie w rozłożystym, a e, wszyscy panowie, którzy chcą ukryć długą szyję, wyglądają dobrze w kołnierzykach e, wysokich. Czy jest jakiś związek krawata z marynarką? E, tak, jest, zdecydowanie jest związek krawata z marynarką, ponieważ powinna, e, krawat i marynarka powinny być w tym samym, w tej samej gamie kolorystycznej. E, I uważamy na to, żeby krawat nie był zbyt mocny, żeby nie rzucał się w oczy, żeby przypadkiem nie był jedynym elementem, który przyciąga uwagę naszego rozmówcy. Ja lubię dobierać krawat do koloru prążków, na przykład na marynarce. Uważam, że to wygląda bardzo stylowo i bardzo fajnie. Jest to, jest to taki trik, który, o którym mówię swoim klientom, żeby jak będą sobie sami dobierać krawaty, żeby też o tym pamiętali. To, o czym już mówiłam i co jest bardzo ważne, że do garnituru nigdy nie proponujemy koszuli z krótkim rękawem i pamiętajmy o tym, drodzy panowie. Pamiętamy również, że nigdy nie zapinamy dolnego guzika jednorzędowej marynarki, natomiast dwurzędowa zawsze powinna pozostać zapięta. Ale radziłabym wybierać zazwyczaj jednorzędowe marynarki, bo dwurzędowe po pierwsze teraz są kompletnie niemodne, ale co ważniejsze być może dla niektórych, te dwa rzędy guzików ekstremalnie pogrubia, więc zdecydowanie bezpieczniejszym wyborem jest marynarka zapinana na jeden rząd guzików.